Powtarzam tutaj wiadomości za mediami amerykańskimi, konkretnie na portalu Yahoo jest informacja o tym, że antysemicka propaganda atakuje międzynarodowy tor wyścigowy Ormond Daytona na Florydzie. Otóż nad torem wyścigowym pojawiły się takie oto banery, że Henry Ford miał rację co do Żydów, a drugi baner mówi, że komunizm jest żydowski. Henry Ford to słynny założyciel fabryki samochodów Ford, która istnieje do dzisiaj. Co pisał o Żydach, no to łatwo Państwo mogą znaleźć w internecie i to zarówno w języku polskim, jak i angielskim. W każdym razie nie były to przychylne opinie. Nie jest to wcale odosobniony wypadek. Tego rodzaju incydenty są w całych Stanach Zjednoczonych i często się powtarzają. Można powiedzieć, bardzo często się powtarzają. A organizacje żydowskie alarmują, że antysemityzm wzrasta, że antysemityzm wzrasta w całych Stanach Zjednoczonych.
There's a couple up on Lisburn.
Yeah.
I don't know if I just go around and pick them up, but then I was like, am I, you know, it seems to be all the same nonsense hate.
Okay.